Tak usiadłam już na ten fotel i ta pani fryzjerka do mnie tak, no to co, szalejemy? A ja no, a ona bardzo, a ja nie. <laughs> No haj, dzień dobry. Słuchajcie, wczoraj, że tak powiem, kawę można było pić w majtach, a dzisiaj w bluzie nie wysiedzisz. Ale dobrze, że chociaż wczoraj skorzystałam. I właśnie chciałam wam pokazać, że Mir nie korzysta z drapaku, ale drapak jest włożony tutaj. I na razie jest włożony tak pi razy oko, żeby go można było przestawić jeszcze. O, Mircia wam demonstruje od razu. Tak? Tak się wchodzi? Tak? Mira, ty to taki mądry jesteś. <laughs> Nie? Mirusia? <laughs> Malwina tam sobie drepcze. No i zabieramy się powoli za jakieś urządzanie wnętrza. <laughs> Nie wiem, firany, okna, wiecie, dywany, kanapy <laughs> i te sprawy. Więc na razie stoi tu, zobaczymy, może przestawimy gdzie indziej, dlatego na razie jest tak, a nie inaczej. To też będzie pomalowane, żeby pasowało do podłogi, także zobaczymy. Jak tam Malwina? O, widzicie? Na razie jest tak. O, Mircia już tu demonstration. Pięknie, Mir, cudownie, Mir. Nie, nie pokazywać jej, tylko ciebie. <gasps> Jakie skoki, Mira! No cudownie. Wszystkim się podobało. Teraz wielkie brawa dla ciebie i kciuk w górę. No trudno, widzę, że mamy dziesięć procent baterii, to jest odpowiedni moment, aby po prostu już ją podładować, wrzucić i zaczerpnąć trochę prądu z domu i doliczyć do rachunku kolejnego. <laughs> Kawa. Yy, cały czas piję sobie inkę i wtedy... Mm, no inkę nie parzę w ekspresie, tylko normalnie, wiecie, wsypuję, zalewam wodą yy, i mleko sobie spuszczam z ekspresu, takie spienione. Mm. Czasami piję normalną teraz, mam ochotę, więc czasami piję normalną, nie mam. Jak mam ochotę, to piję, jak nie mam, to piję tą inkę. Bardzo się przyzwyczaiłam do tej inki. I dzisiaj będę nagrywać, patrzcie jak pod kolor, nie? <laughs> Dzisiaj będę nagrywać przepis na te muffiny, które wam mówiłam, czekoladowe z musem daktylowym, z kawałkami jeszcze czekolady zrobimy w środku. Jak szaleć, to szaleć. No właśnie. Niech ci piorun w dupę czaśnie, ale ładny ten róż, nie? Nie. Ładniejszy w kamerze, taki odblask, taki jak lubię. No to dobra. Lub w ten mądry dziób. Gorąco się chyba robi. Chciałam wam pokazać, bo zamówiłam sobie filtr do twarzy. Ja jestem z tego typu ludzi, którzy praktycznie przez cały rok, jeżeli nie wychodzę, z małymi wyjątkami, nie używam kremu z filtrem do twarzy. Ja wyznaję zasadę, że używam, używałam i używać będę póki co na dzień dzisiejszy. I zamówiłam sobie, już wam od razu mówię stronę, Yy, czekajcie, bo ja to na mailu mam. manada kropka p l. Tu Wam wyjedzie adres strony, proszę tam szukać sobie tego filtra. Ja zapłaciłam za niego trzydzieści cztery złote, ale widzę, że on teraz kosztuje trzydzieści osiem. W ogóle jakoś długo czekałam na przesyłkę, ale no dobra, to akurat mniejsza z tym, taki po prostu <laughs> szczegół. I często mnie pytacie o ten Alantan Dermoline i na tej stronie kosztował sześć złotych trzydzieści siedem groszy, także awaryjnie zamówiłam sobie ten Alantan, który bardzo lubię. Mircia, ja tu przyszłam szukać światła, a ty mi tutaj fikasz na parapecik. I wiecie, co jest najlepsze? Że to jest filtr pięćdziesiąt do twarzy i zobaczymy, czy coś sprawdzi pod makijaż, także będziemy eksperymentować. Tubka wygląda, taka fajna matowa. Tubka wygląda tak, fajna matowa. I wiecie, co mnie zainspirowało w tym filtrze? To to, że oczywiście on ma U V A i U V B i U V A mamy w wysokości aż czterdzieści dwa, czyli to przeciwstarzeniowe. Zobaczymy, pachniesz? Czy nie pachniesz? Nie pachniesz. I jeszcze wiecie, co ja wolę bardziej na przykład? Jak są... Mm, ja wolę szukać kremu i na to na przykład nałożyć sobie podkład czy coś. I to też jest zdecydowanie trudniejsze, żeby, wiecie, ten krem się nie rolował, żeby współgrał z podkładem i tak dalej, bla, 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 bla. Ale dobrze o tym wiemy, że żeby filtr taki działał, no to musimy go niestety nałożyć w dużej, dosyć dużej ilości, tak? Czyli tak mniej więcej, jak mówią, na długość całego palucha, czyli jak to weźmiemy w twarz, no to, no to jest tego dosyć dużo. I ja na przykład wolę szukać kremu, ciekawe, czy ty bielisz mocno. Aj, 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 aj. Nie, no pachniesz tak <laughs> typowo, ja bym powiedziała, jak na filtr z takim lekkim powonieniem, <laughs> powonieniem alkoholu. Nie, nie bieli. Myślałam, że bieli. Nie, tylko ręka mi się błyszcząca zrobiła po prostu, także super. Fajnie, że nie bieli. Więc musimy go nałożyć po prostu w dużej ilości i ja wolę w ten sposób, niż na przykład ym, gotowe y, podkłady z wysokimi filtrami, bo w efekcie, słuchajcie, to jest też źle stosowane, bo tego naprawdę trzeba nałożyć na twarz z tym kremem koloryzującym czy z tym podkładem dużo. A ja często na przykład nie potrzebuję na przykład w tym okresie tak dużej ilości na twarzy i chcę, żeby ten filtr dobrze działał na moją skórę. I wiecie, wtedy, gdy mamy już gotowe, na przykład tam pięćdziesiątkę właśnie z podkładem jednocześnie, no to musimy go naprawdę nałożyć sporo, żeby on w efekcie działał. No jeżeli komuś nie zależy na takiej stuprocentowym działaniu, no to nakłada go mniej, ale fajny matowy.
O, wow, zobaczymy, czy mi się dzisiaj podkład na tym utrzyma, czy będę musiała eksperymentować i któryś sobie dopasuje. I właśnie chodzi o to, że ja wtedy nie lubię tego, bo mi zależy na tym, aby to działało. I wtedy trzeba go nałożyć więcej, a ja często nie potrzebuję takiego krycia, więc ja szukam takich rozwiązań, że wolę szukać kremu i kombinować z podkładami, żeby się tam nie cudowało, nie kombinowało, niż dokładać tych warstw i mieć pewność i mieć szpachlę wtedy nie wiadomo jaką, żeby ten filtr po prostu działał. Także taka dziwna jestem, więc zobaczymy, jak Bioderma się sprawdzi. A ty co? E, Johnny Bravo, co ty tu robisz? Łepek chodzi. To do mnie, czy to nie do mnie? Nie? Kurier przyniósł paczkę, ale to nie do nas, tylko do szwagierki, bo mm, pomylił się i mówię, dobra, niech pan zostawi. Ale Bazyl już korzysta z okazji. Sprawdził stan narkotykowy, została obwąchana, no i reszta wygląda tak, jak wygląda, nie? Prawda, Bazyl? Ale ja wychodzę, wiesz? Bazyla Cooper. Matko, jak ja wyglądam. Makarena, ale nie maluję się ani nic nie robię z włosami, bo wy już wiecie po tytule, gdzie ja jadę, nie? Jadę ten, do fryzjera, skrócić sobie włosy. Yy, no i jak wrócę, no to się zaraz wam pokażę, a z tą pogodą to dej ta spokój. Bluza! Teraz tak jest za gorąco w ogóle, ja wychodzę. Nie chcę teraz umieszczać żadnego napisu, tylko chcę dodać właśnie ten fragment filmu, dlatego że edytuję ten film, który wy teraz oglądacie i w trakcie... Mogę być brudna w ogóle od czekolady, bo ja mam muffinka, którego później zobaczycie, wam opowiem. I dzisiaj przygotowywałam muffinki i kamera mi troszeczkę zanurkowała do ciasta. I reszta część filmu jest tak jakby słychać, jakby padał deszcz. Nie wiem, czy to się coś z kamerą porobiło i ona się, że tak powiem, uszkodziła, ale chcę was poinformować, że niestety jest tak do samego końca filmu prawdopodobnie, to znaczy jeszcze nie dojechałam do ostatnich filmów, ale takie coś jest, więc zdaję sobie z tego sprawę z góry, za to przepraszam, nie jest to jakieś upierdliwe ani uciążliwe, ale mam słuchawki i po prostu słyszę takie jakby gdzieś bulgotanie, jakby małe trzeszczenie. Kojarzy mi się to właśnie z lekko padającym deszczem, albo jakbym siedziała i w tle było słychać jakiś bulgoczący garnek, wiecie, jakby się na przykład gotował, nie wiem, no woda z ryżem czy coś takiego, taki, taki efekt słyszę, także serdecznie przepraszam, ale nie jestem w stanie nic z tym zrobić, więc zdaję sobie z tego sprawę, że takie coś w dzisiejszym filmie się pojawiło. A to właśnie dlatego, że jak robiłam muffinki, to mi trochę obiektyw zanurkował, nie wiem, może to coś... No nie wiem, no dobra, no dojdziemy do ładu składu, ale jakby co to wiem.
Widać tutaj to towarzystwo? No coś tam widać. Już jest dużo później, już wróciłam. Zaraz wam pokażę kudły. Moment, mam czarny stanik przy mafinkach, mało roboty, w szybkim tempie, ale uświniłam się po prostu jak nie wiem, zobaczcie. Tu jestem brudna, cały brzuch obtegowany czekoladą. Ja nie wiem, co tu się dzieje, więc dajcie mi jeszcze chwilę, już zaraz kudłem i wszystko pokazuję. Już! Zobaczcie, jakie króciutkie. Po pierwsze, dzisiejsza pogoda przechodzi ludzkie pojęcie. To jest tragedia. W ramionczkach, zaraz normalnie strój kąpielowy w bluzie, co chwilę coś, no po prostu ja nie wiem, kto tam u góry tym steruje. Po drugie, tak pachnie tymi mafinkami, że zaraz jęzor to mi ucieknie gorzej niż do dupy, serio. A dwa, mogłabym iść po szczotkę i się trochę uczesać, ale dobra, jestem rozwichrowana, bo jeszcze byłam teraz na dworze. I jakby ktoś pytał, to tak, ja obcięłam włosy dość znacznie, bo tutaj miałam dotąd włosy, więc ja je skróciłam bardzo. I wydaje mi się, że znowu tak odżyłam, tak yy, się śmieję, że zawsze bardziej jakby dziewczęco człowiek wygląda, znaczy przynajmniej ja, nie? I zobaczcie, jak one od razu na objętości w ogóle y, dostały. No mówię wam, jestem po dworze, więc to też inaczej wygląda. I nawet nie wiem, czy jeszcze się nie zdecyduję tak na tyle, co? Co, co myślicie? Bo ja, jeżeli chodzi o obcinanie włosów, to ja nie zdecyduję się na takie coś krótkie, mi jest nieładnie, ja nie będę się później męczyła z nimi, aby je układać, bo jak one są krótsze, to one wymagają układania. I jak ja bym sobie je strzeliła na takie, to będzie mi zdecydowanie wygodniej. Moje włosy bardzo szybko rosną. Także ogólnie tak się czuję naprawdę jak taka znowu fajna nastolatka, taka dziewczynka i w tej chwili chyba znowu już jest gorąco i muszę się przebrać, nie? No. Nie wiem, od czego zacząć. Czy gadać o włosach, czy gadać o sukience, czy gadać o tym. Pozwólcie, że zacznę o tym mówić. To są, słuchajcie, mafinki, które właśnie y, mówiłam Wam o nich wczoraj, przedwczoraj i kilka dni temu. I to jest niesamowite. I w przyszłym tygodniu będzie właśnie przepis między innymi na te mafinki. I te mafinki to są mafinki czekoladowe z kawałkami czekolady, z musem daktylowym, zamknijcie oczy teraz tak jak ja, który smakuje niczym krówka, karmel lub nieziemsko, niezdrowe mleko skondensowane, które ja osobiście smakowo bardzo lubię, więc tak, to jest właśnie między innymi to, co Was czeka. To, co zobaczycie za sekundę, to jest sukienka, która była kupiona przeze mnie na stronie René z jakieś dwa miesiące temu, trzy miesiące temu. Czy jest dostępna? Nie wiem, także pochodzi. Te kwiatuchy fajne pochodzą ze strony René. Tym oto sposobem, słuchajcie, nie będę dotykała włosów, bo zobaczcie, jestem cała w czekoladzie. Jeżeli mam usta brudne, to tak, jadłam mafinkę. Jest takie dobre, matko święta godzina.
Sorry, w przyszłym tygodniu przepisy i pamiętajcie, jak zrobicie cokolwiek, to na Instagram i chcę zobaczyć wasze e, dzieła. I co do włosów, chcę powiedzieć jeszcze jedno. Ktoś może powiedzieć, że rzeczywiście ich nie skróciłam. Nie, ale autentycznie czekajcie, żebym się teraz nie uświniła. Ja miałam je ponad mm, biust, także ja dosyć sporo je skróciłam, ale jeżeli mnie znacie, y, oglądacie po prostu już od dłuższego czasu, to nawet pamiętacie historię obcinania włosów z zeszłego roku. Wyglądało to w ten sposób, że y, no w tamtym roku to mi akurat Paula podcinała włosy, po prostu na równo wzięła i mi maszynką obcinała włosy. I u mnie wygląda to tak, że ja kiedyś, kiedyś, ojej, ja nie pamiętam ile ja miałam lat, słuchajcie, ale ja jestem taka dziwna, bo ja nie pójdę i nie zrobię na przykład ym, ostrego cięcia, takiego naprawdę takiej metamorfozy, wow! Takie, że wiecie, nie wiem, pieczarę sobie zrobiła właśnie na, na, na głowie z czekoladą. No właśnie, tylko ja na przykład będę skracała włosy, nie wiem, co kilka dni do góry i na przykład gdy będę teraz chodziła do fryzjera, tak jak byłam y, dzisiaj, to ja pójdę do tego fryzjera jeszcze na przykład pięć razy przyciąć te włosy, niż pójdę raz i zrobię to raz, a porządnie. Nie. Ja mam taki uraz do jednej wizyty u fryzjera, gdzie pani mi naprawdę zrobiła tak przeokropną pieczarę i jeszcze mi je tak przeokropnie obcięła, że później jak ja poszłam do drugiego fryzjera, to on nie mógł mi, słuchajcie, ich uratować, żeby mi je dobrze wycieniować, przyciąć, żeby te włosy fajnie wyglądały, bo po prostu ja bym musiała mieć je mega krótkie. Więc ja miałam do wyboru albo chodzić w tych dziwnie obciętych, coś tam próbować je po prostu układać tak, żeby to w miarę wyglądało, dopóki nie odrosną, lub po prostu przyciąć je na taką długość, jakiej nigdy nie miałam, w jakiej mi jest po prostu nawet niedobrze. Naprawdę, to nie były, wiecie, no nie, no ja nie wytrzymam. No bo ja tu mam całe ręce w czekoladzie. Zamiast ich umyć, to teraz będę przeżywać. I ja nie miałam, słuchajcie, takiej pieczareczki, tylko ja miałam to po prostu jakoś przy samiutkim uchu, jak macie, wiecie co, jak macie kolczyk, to ja miałam te włosy tak dotąd. To nie było takie perfidne, fajne, że tutaj, tylko nad. Jak macie kolczyk, tak jakby tu, wiecie, możecie sobie wsadzić palec, palec do ucha z czekoladą. No to mniej więcej coś takiego. I ja mam taki uraz od tamtego momentu, że po prostu ja nie, ja wolę piętnaście razy codziennie je skracać, aż dojdę do tego momentu, w którym jest dobrze, a w końcu jak już je skrócę tak rzeczywiście fest, gdzie rzeczywiście, gdzie rzeczywiście, rzeczywiście to widać, to mm, wtedy wychodzi tak, że będę przez cały tydzień płakać, że znowu chcę mieć te długie włosy, nie? Co już mówiłam. Tak jak nie urok, to sraczka, no ale taka jestem i to nie tylko ze względu na ciążę, tylko po prostu ja z włosami tak mam. Dajcie znać, jak wy macie, czy lubicie tak iść na całość i ciach babkę w piach, jak to się mówi przysłowiowo, czy też tak jak ja, bojacie się i robicie to mega stopniowo. Dobra, słuchajcie, kończymy. Ja Was serdecznie, słuchajcie, zapraszam na jutro. Proszę Was bardzo gorąco o pozostawienie kciuka do góry, bo ja idę kończyć mafinkę jeszcze jedną i widzimy się jutro. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.
Ja siebie, moje ciało, mój mózg znam po prostu na wylot. Już dzwoniłam, za dwa dni znowu mogę podjechać na przystrzyżenie włosów. Trzymajcie kciuki, abym... No nie, ty, no, no, no trochę znowu sobie skróciła te włosy albo na pieczarę, tak jak kiedyś. Żeby ten kolczyk jeszcze tu tak było widać. Ojej, nie mam żadnego zdjęcia, ale mówię wam, to było coś strasznego.
'Cause I don't need to impress you, I couldn't care less. 'Cause I, I need to confess it, I couldn't care less what you think about me.